Obczaj to, co znalazłem w Aldi dzisiaj. Lampka LEDowa. Ale co w niej jest zajebistego, to jest flexible to, nie? To jest flexible. 2000 mAh. <clears throat> Co by się zgadzało, bo świeciła może z godzinę i zgasła. Trochę ją podładowałem. No i jak to świeci, zobaczmy. No niespecjalnie mocno, nie? To można dosłownie zobaczyć każdą LEDę. Więc to jest słabe, ale druga moc, no trochę mocniej już to, ale to i tak nie jest to, co trzeba. A druga moc jest taka. 7 euro to kosztowało, ty, za 7 euro? Kurwa. <clears throat> Magnet z tyłu z wieszaczkiem. Pyk, możesz sobie zawiesić, nie? Albo pyk, magnecik, magnecik. Cyk i sobie ustawiasz, gdzie tam chcesz. I co jest fajne, to mi się bardzo podoba. Obrotowy ten. O-ring, czy jak to się nazywa. Ładowana oczywiście na USB-C. Ale za 7 euro, ty! Ja już mam pomysł, co z tym zrobić. Wymienię te LEDy na jakieś LEDy chip on board. Ale najpierw chciałbym zobaczyć, jak to jest tu w środku zbudowane. To co, otworzymy to, nie? Plastik też się wydaje w miarę solidny. Nie idzie tego w żaden sposób wygiąć. No dobra, to otwieramy, nie? Jest wyłączone, jest, nie? Okej. Patrz, możesz sobie obrócić, żeby było elegancko. Magnesik na śrubeczki, żeby się nie pogubiły. Mały krzyżaczek tu jest, już patrzałem. O, ale jakby to się udało, to kurde, to sobie zbuduję fajną lampkę, nie? Do rzeźbienia, czy do... No, najbardziej mi się podoba to, że jest na magnes i ten flexible, ten przeduszka. Już ten bit też wylatuje. A, fajnie. Nie ma się co jebać. Jestem bardzo ciekaw, jak to jest to zbudowane. No jak na chińszczyznę, to powiem wam, że to całkiem niezły. O, kurwa, mam, złapałem. Dobra. <clears throat> Szajs, ten bit jest. Znaczy ten w ogóle to są małe, małe te bity. Całkiem żar... <clears throat> No, tego już nie złapałem, nie będę go teraz szukał.
I co, gdzie to coś jeszcze jest? O, tu. No to ciekawe. Trzy śrubki, a się już otwiera. Czekaj, to czwarta. O. No, myślałem, że to jest inaczej rozwiązane. To kabel w środku po prostu idą i to się kręci tylko. Okej. Tu jeszcze ja bym chciał się dowiedzieć, jakie tu napięcie dokładnie jest. Jest napisane, że 5... Ile tu jest napisane? 3,7 V, albo 3,7 V, czyli pewnie jedno ogniwko. Jakieś biedne. Uwaga. Uwaga. O, to sobie zostawimy. To sobie zostawimy. Okej. No i elegancko, nie? Jeden, drugi, trzeci. Łe, no to co, ja sobie tu elegancko włożę swoją diodę większą. Albo i nie włożę, bo się to spali zaraz, bo nie ma tu żadnego chłodzenia, nic. Dobra. Mierzymy, nie? Ile tu jest? Pik. <clears throat> O, czekaj, może żeby nie świeciło w kamerę, co? Nie musi świecić w kamerę, bo ja nie zmierzę inaczej. Dobra. <clears throat> For power. <clears throat> Dobra, przesłonimy to, co? Teraz, nie? Coś widać. 2,8. Ale nie załadowana do pełna, nie? Tu 3. Dobra. Teraz bym tak chciał tylko jeszcze zobaczyć, jak tu do środka się dostać. Nożyk. Skalpel najlepiej. O, jest, pa. Jak to mówią, never ever give up. Dobra. Drugi śrubokręcik. O, coś tam było, nie? Coś tu było.
No dawaj, dawaj, dawaj. O! Teraz będzie chyba, co? O, good. No, jedno ogniwo jakieś chińskie, co to jest? Co od razu wymienię na lepsze. Jakiś układzik sterujący, tylko przełączający pewnie. Shenzhen Glad Electronics 4,7 Wh, 2000 mAh. Ciekawe, czy to faktycznie tyle ma. No już nie będę tego mierzył, bo wtyczka jest... Chociaż kurwa. Wyciągniemy ją, co? To sobie przelutuję tą wtyczkę od razu. No nie tym może. Sobie sobie wezmę jakieś lepsze ogniwko, bo mam ich pełno. O. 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 Jest. Elegancko. Okej. Shenzhen Electronics, bla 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 bla. To jest na minus. Okej, dobra. To działamy. Ewentualnie sobie jeszcze mogę zrobić tak, że wystawić sobie dodatkowy kabelek na dodatkowe zasilanie zewnętrzne. Nie? No bo w ogóle na zasilanie. Nie wiem, pomyślę jeszcze. Dobra. To kolejna rzeźba będzie.